Wróciliśmy z jednym punktem. Myślę, że przed meczem ten punkt wzięlibyśmy w ciemno, także nie można powiedzieć, że coś poszło nie tak. Ten jeden punkt cieszy, aczkolwiek po przebiegu meczu no nie do końca jednak jest bardzo duży niedosyt z tego względu, że w 83 minucie przy wyniku 1-1 mieliśmy rzut karny, no i niestety nie został on wykorzystany. No i mecz zakończył się remisem, tylko jeden punkt albo tylko aż jeden punkt, no bo wiadomo, że graliśmy z liderem Legia 2 Warszawa, no to wiadomo, wszystko mówi za siebie, także no jesteśmy zadowoleni, ale tak jak mówię, no jest niedosyt.
Znaczy bez 3 punktów. <laughs> Kwestia jest tego, mecz układał się, można powiedzieć, pod dyktando Legii, która chciała prowadzić grę. My z założenia przedmeczowego ustawiliśmy się typowo na kontrę. No i w sumie na tych ciężkich warunkach, w których odbywał się mecz, nieźle to wykonywaliśmy, to założenie taktyczne, które nam nakreślił trener. Uważam, że ten remis jak i dla jednej drużyny, jak i dla drugiej jest sprawiedliwy. Myślę, że jakbyśmy wygrali ten mecz, byłoby to lepiej, bo byśmy w tabeli mocniej poszli do przodu. Cieszę się jedynie z tego, że jako drużyna potrafiliśmy po tych słabszych meczach, bo tam nie ma co dużo ukrywać, no słabo mamy tą rundę i po tych słabszych meczach potrafiliśmy naprawdę zagrać niezłe spotkanie.
No jak się okazuje, do tej pory nie ma, no bo na początek Daniel Mitura, można powiedzieć, doświadczony zawodnik nie wykorzystał. Teraz Darek Gorczyczewski też obronił bramkarz, także no z rzutami karnymi jest tak, że nie ma dobrze obronionych rzutów karnych, tylko są źle strzelone, ale wiadomo, że no nie tacy zawodnicy nie strzelają tych rzutów karnych, tak? To jest jakaś presja i odpowiedzialność na pewno i po prostu no do tej pory niestety nam nie idzie w tym elemencie.
Ta drużyna się trochę zmieniła w tej rundzie rewanżowej. Doszło dużo młodych chłopców, można powiedzieć, jak to mówią, że doświadczonych. No to ja się z tym nie zgodzę, bo to są chłopcy, którzy grali, czy byli może pod pierwszą drużyną, tak na przykład jak z Płocka, przyszedł Grzesiu, Krzysiu i Pomorski. To są chłopcy, którzy po prostu uczą się dopiero grania i myślę, że oni będą nabierać doświadczenia poprzez grę i dobrze, że jest taka akurat drużyna jak można powiedzieć MKS Kutno, gdzie ci chłopcy mogą się ogrywać i na pewno będą w przyszłości dobrymi zawodnikami, bo mają potencjał. No i uważam to, że tak samo jak i my, jak i Legia. Legia mogła wygrać ten mecz, my też mogliśmy wygrać ten mecz. Skończyło się remisem.
No i co, no czekamy teraz na kolejny mecz z Mechanikiem Radomsko.
Nie, no nie można tak powiedzieć, że to będzie łatwe zwycięstwo. Nie wiadomo, czy to będzie zwycięstwo tak naprawdę. Ta liga naprawdę jest bardzo nieobliczalna i nie ma patrzeć, kto jest na którym miejscu, jaka drużyna jest na którym miejscu. Tutaj każdy do meczu podchodzi bardzo ambicjonalnie i zarówno te drużyny z dołu, tak samo jak i z góry, no grają bardzo walecznie, tak? Także do każdego meczu my podchodzimy w pełni skoncentrowani, a tak naprawdę można powiedzieć, że z drużynami z góry gra nam się lepiej niż tymi z drużynami z dołu, także w tym przypadku gramy u siebie i musimy ten mecz wygrać, bo to jest kolejny trzeci remis. Wiadomo, że remisy są słabo punktowane, tylko jeden punkt za zwycięstwo jest 3 i tych punktów do tej pory naprawdę już zgubiliśmy, oddaliśmy już bardzo dużo i najwyższa pora te straty odrabiać.
To znaczy Mechanik Radomsko, graliśmy z nimi w tamtej rundzie. Postawili nam naprawdę wysoko poprzeczkę. I to nie jest drużyna, ta drużyna może ma sytuację i nie strzela tych, z tego co tam było to analizowane. Ma sytuację, oni nieźle grają w piłkę. Tak jak pokazał mecz z Wartą Sieradz, Mechanik pojechał do Warty i wygrał 1-0, gdzie Warta wicelider i dobrze grają na pewno piłką. Dlatego na pewno tutaj nikt nie będzie ich lekceważył, bo my chcemy się odbić, chcemy wygrać wreszcie przy własnej publiczności. Mam nadzieję, że ci ludzie, którzy przyjdą na mecz, zobaczą dobre spotkanie i nam pomogą w tym, żebyśmy wygrali. A my przede wszystkim na boisku będziemy chcieli pokazać, że jednak jeszcze nie straciliśmy tego wszystkiego, co mieliśmy w pierwszej rundzie, czyli mieliśmy jedną sytuację, wykorzystywaliśmy to i potrafiliśmy dowieść do końca. Mam nadzieję, że teraz uda nam się więcej tych sytuacji stworzyć i żeby te bramki padły, bo jest to potrzebne tak samo jak i dla nas, jak i dla tych ludzi, którzy przychodzą tu, płacą za te bilety, przychodzą i chcą nas oglądać.
Normalnie jest tak, że gospodarze u siebie grają zawsze lepiej i pewniej, natomiast w naszym przypadku jak do tej pory no myślę, że żaden mecz nie był taki w 100% dobry, gdzie zawodnicy i kibice mogli być z niego zadowoleni. Mam nadzieję, że w najbliższym meczu to się zmieni.